Witam ponownie na kanale Marco Polska Piłka. Dziś już czwarta część o Sokratesie, brazylijskiej legendzie. A więc przechodźmy od razu do meritum. Podczas pierwszych lat na uniwersytecie zajęcia odbywały się na skrzydle Hospital das Clínicas, największego szpitala Ribeirão Preto. Każdego dnia były cztery wykłady, dwa pierwsze rano od godziny 8 i kolejne dwa po południu pomiędzy 14 a 18. Sokrates siadał z tyłu sali, gdzie łatwiej było pozostać niezauważonym i sporządzał notatki bazgrołami godnymi najbardziej nieczytelnych recept. Byli tacy wykładowcy, którzy potrafili się uwziąć na niektórych studentów, naciskając na nich do granic możliwości, obrzucając wyzwiskami. Ale to nigdy nie przytrafiło się Sokratesowi, wspominał jeden z jego przyjaciół, dr Sid Miguel. Wymagania w stosunku do niego były inne niż wobec pozostałych studentów. Sokrates był niesamowicie inteligentny, miał doskonałą pamięć i prawie nigdy się nie uczył. Potrafił ukończyć kurs, ponieważ chodził do Republicas, mieszkań studenckich. Było kilka takich, włączając w to moje. Przychodził dzień przed egzaminem, słuchał, jak uczyliśmy się, rozmawialiśmy i wchłaniał to wszystko. Było oczywiste, że wykładowcy go uwielbiali, dlatego mu pomagali i zaliczał tak o włos. Dostawał dwójki, trójki, ale zdawał. Nigdy nie zawalił żadnego przedmiotu. W Botafogo dzień był podzielony na dwie części ze względu na mecze, kiedy rozgrywane były w zwykłe niedzielne popołudnia i środowe wieczory. Przedmeczowe poniedziałki piłkarze mieli wolne, we wtorki rano odbywał się trening kondycyjny, zaś po południu rozgrywali mecz treningowy. Jeśli następny dzień miało odbyć się spotkanie, zostawali w Concentrado, gdzie przebywali w izolacji. Czwartki były wolne, natomiast w piątki i soboty powtarzano schemat wtorkowy. W sobotnie wieczory piłkarze wracali do Concentraco, którym w przypadku Botafogo było rancho przerobione na drużynowy hotel, gdzie odpoczywali przed niedzielnym meczem.
Ze względu na wykłady Sokrates niemal zawsze opuszczał poranne treningi i zwykle również te popołudniowe. Czasami przychodził wieczorem na indywidualną sesję treningową, jednak rzadko widywał kolegów z drużyny poza dniami, w których odbywały się mecze oraz czasem w koncentraco spędzonym na studiowaniu albo grze w karty. Kiedy pojawiał się wieczorem, zwykle przebiegał w ciemnościach jedno okrążenie tylko po to, aby móc powiedzieć menadżerowi, że jednak coś zrobił. Pozostali piłkarze szybko przyzwyczaili się do jego nietypowego rozkładu zajęć i było niewiele narzekań, że traktowano go w uprzywilejowany sposób. Kiedy przekonali się, co potrafi na boisku i zaczęli dzięki niemu otrzymywać bonusy, wszelkie głosy domagające się, aby trenował dokładnie tak jak oni, szybko ucichły. Wiedzieliśmy, że był traktowany w wyjątkowy sposób, ale znaczenie dla nas miało to, co potrafił zrobić na boisku, wspominał Ney, który grał z Sokratesem w pomocy. Był najlepszym zawodnikiem i wygrywał mecze. Dwóch albo trzech piłkarzy powiedziało coś tam trenerowi Jorge Vildzie, ale usłyszeli od niego, że dzięki Sokratesowi wygrywają. Lepiej nie trenować i wygrywać, niż trenować i nie osiągać odpowiednich rezultatów na boisku. Albo mówił, idźcie na studia, to otrzymacie te same przywileje. Waga i brak odpowiedniej masy mięśniowej u Sokratesa zawsze stanowiły problem, który powiększało jeszcze osobliwe lekceważenie odżywiania. Mógł pić, ale krzywił się na normalne posiłki, przez co ważył 81 kg, zdecydowanie za mało jak na osobę mającą ponad 1,90 m wzrostu. W domu lub w barze lubił dziabnąć jakąś przekąskę albo wziąć kawałek jedzenia z czyjegoś talerza. Matki i żony jego przyjaciół przygotowywały posiłki, a on brał talerz, osuszał dom ze wszystkiego, co było do picia, ale nigdy nie kończył swojej porcji. Jego matka zauważyła, że był w stanie pić jedną szklankę soku owocowego za drugą, ale rzadko kiedy jadł same owoce. Rodzina żartowała, że nie chciał się zadręczać wysiłkiem, jaki było obieranie i przeżuwanie owoców. Zawsze był chudy. Ojciec ironicznie nazywał go grubaskiem, choć wśród przyjaciół był znany jako Marago, duży chudzielec. Jednak jego niechęć do nabrania masy powodowała, że był jeszcze bardziej narażony na ataki obrońców. Podczas meczów tracił tyle na wadze, że ledwo wlókł się do szatni, będąc poważnie odwodnionym.
Nawet pomimo ograniczonych treningów, każdy dzień po rozegraniu meczu spędzał zwykle na stole do masażu, a fizjoterapeuci starali się wymasować z powrotem nieco życia w jego wątłe i obolałe mięśnie. Kiedy wycięto mu migdałki, przez tydzień nie był w stanie jeść nic konkretnego, jego waga spadła do 68 kg, a on niemal mdlał podczas meczów rozgrywanych bezpośrednio po zabiegu. Według oceny Sokratesa jego kondycja fizyczna była o jakieś 30-40% niższa od kondycji reszty kolegów z zespołu, którzy zdawali sobie sprawę, że muszą za niego nadrabiać, zwłaszcza w końcowych fragmentach spotkań. Miał reputację zawodnika pierwszej połowy i często, kiedy był zmęczony, prosił kolegów, aby asekurowali jego pozycję. Kiedy jednak podczas drugiej połowy dawał o tym znać, rzadko był zmieniany, ponieważ wciąż mógł rozstrzygnąć mecz jednym ze swych słynnych, perfekcyjnych, wymierzonych podań. Klub starał się doprowadzić go do odpowiedniej formy, ale Sokrates heroicznie bronił się przed podnoszeniem ciężarów i wysiłkiem fizycznym na treningach. Nawet kiedy proponowane ćwiczenia nie wymagały ciężkiej pracy, szukał sposobu, by odmówić. Działo się tak, ponieważ nienawidził, kiedy mówiono mu, co ma robić, a poza tym alternatywy były zawsze atrakcyjniejsze. W tych czasach dawaliśmy zawodnikom zastrzyki z frutopleksem, dożylnym suplementem witaminowym, który pomagał im w nabraniu masy, wspominał Joe Sabino, klubowy masażysta i trener. Pamiętam taki dzień, kiedy akurat nie graliśmy meczu. Mieszkałem niedaleko stadionu, a Sokrates miał codziennie po południu o 15:30 przyjeżdżać do mnie swoim Chevroletem Opalą. Kiedy ruszył w drogę, dzwonił do mnie do domu, wtedy nie mieliśmy telefonów komórkowych, a ja schodziłem na dół, żeby się z nim spotkać. Jednak tego dnia zejście zajęło mi nieco więcej czasu, więc on ciągle używał klaksonu. Powiedziałem do mojej żony, to Sokrates przyjechał. Pewnie nie chce dzisiaj zastrzyku. Zszedłem, otworzyłem drzwi i usłyszałem od niego: dzisiaj żadnego frutopleksu. Miał dwie torby wypełnione piwem, salami, szynką i serem mozzarella. Siedzieliśmy we dwójkę na schodach do wieczora, gadając i pijąc piwo. W naszych podaniach, dryblingach, sztuczkach z piłką jest coś z tańca, capoeiry, coś, co łagodzi, czasem osładza grę wymyśloną przez Anglików. Nasz futbol z naszą kreatywnością, radością wyraża charakter naszego społeczeństwa, nasz bunt przeciw nadmiernemu podporządkowaniu się, wewnętrznemu i zewnętrznemu, nadmiernemu ujednoliceniu, geometryzacji, standaryzacji i totalitaryzmowi, ograniczającym różnorodność i spontaniczność jednostek. Sokrates napisał te słowa w 2010 roku, niemal 4 dekady po tym, jak pierwszy raz zachwycił Brazylię ruchem, który podsumował miłość, jaką ten kraj darzył odmienność i spontaniczność jednostki. Zagranie piętą, które rozwinął, przechodząc do piłki halowej, do klasycznego futbolu, uczyniło go sławnym, jak wielu młodych Brazylijczyków. Także on szlifował swe umiejętności, grając futbol de salo, popularną odmianę futbolu rozgrywaną na betonowej lub drewnianej powierzchni z wykorzystaniem mniejszej i cięższej piłki. Futbol de salo, inaczej futsal, były bardzo odpowiednie dla dzieci, zwłaszcza w Ribeirão Preto, gdzie grano w niego na małych boiskach, zamkniętych pomieszczeniach, z dala od oślepiającego blasku słońca. Młodego Sokratesa wyróżniły dryblingi i kontrola piłki, jednak nie potrzebował wiele czasu, aby zrozumieć, że te umiejętności mają mniejszą użyteczność na pełnowymiarowym boisku w starcie z obrońcami. Nie miał też wystarczającej kondycji ani szybkości, aby grając na trawie dryblować na dłuższym dystansie. Obrońcy po tym, jak ich okiwał, mieli wystarczająco dużo czasu, żeby go dogonić i zmierzyć się z nim drugi raz, a nawet trzeci raz. Sokrates szybko więc porzucił bawienie się piłką i zastąpił je futbolem jednego kopnięcia, dzięki któremu ta piłka wykonywała całe to bieganie. Kolejnymi przyczynami zmiany stylu gry przez piłkarza było jego słaba muskulatura. Miał małe stopy o rozmiarze 42,5. Miał ograniczone możliwości manewrowania długim ciałem, dlatego trudno mu było szybko się odwrócić. Nauczył się więc podawać piłkę jednym szybkim dotknięciem, co podtrzymywało tempo akcji, a jego chroniło przed ostrymi starciami. Kiedy dołączałem do pierwszego zespołu Botafogo, byłem ucieleśnieniem antytezy atlety, wspominał Sokrates. Moje warunki fizyczne były bardzo odmienne od warunków rywali. Zacząłem grać z dziećmi, a potem z dorosłymi.
którzy byli więksi i lepiej przygotowani fizycznie. Moje przetrwanie zależało od tego, czy uda mi się opracować inną strategię, odmienną od tej, do której przywykli ludzie. Zacząłem grać w futbol oparty na zasadzie jednego kontaktu z piłką. Zaraz po jej otrzymaniu odgrywałem ją dalej. Ponieważ nie mogłem wytrzymać fizycznego starcia z przeciwnikiem, nie miałem do tego odpowiedniej muskulatury, poza tym byłem wysoki i chudy. Aby zachować zasadę jednego dotknięcia, używałem wszystkiego, czego tylko mogłem. Pleców, kolana, łokcia, no i oczywiście pięty. Co stało się moim znakiem firmowym. To był czysty, zdrowy rozsądek, chęć przetrwania. Takie według mnie było najlepsze rozwiązanie, więc zacząłem nad tym pracować. Tak często, jak tylko mógł, Sokrates korzystał z zagrania piętą, choć nazywanie tego w sposób umniejszałoby całą jego złożoność. Było to bowiem coś więcej niż zwykle kopnięcie piłki tyłem stopy. Jednak nikt przedtem ani potem tego nie używał. Sokrates używał każdej części stopy, aby podać piłkę. Wykorzystywał piętę do woleju, aby odbić piłkę na bok czy wykonać przecinające obronę 20-metrowe podanie. Często stawiał stopę na piłce, by przetoczyć ją do stojącego przed nim lub za nim partnera. Zagranie piętą było znakiem firmowym Sokratesa i wyróżniało go jako jednego z najbardziej ekscytujących piłkarzy tej ery. Fani krzyczeli z zachwytu, widząc coś, co wyglądało jak zwykły popis. Jednak te jego sztuczki rzadko kiedy były nieuzasadnione. Sokrates był bardzo pragmatycznym piłkarzem, który wykonywał zagrania piętą nie dlatego, że chciał zwrócić na siebie uwagę, ale dlatego, że miał w tym konkretny cel. <clears throat> Zico powiedział, że to dodawało mu pewną przewagę, której rywale nie posiadali, a obrońcy nie wiedzieli, jak sobie z nim radzić. Pele żartował, że Sokrates grał lepiej ustawiony tyłem do bramki niż większość piłkarzy przodem. Tak naprawdę nigdy wcześniej nie widzieliśmy kogoś grającego w ten sposób, powiedział Geraldo. To <clears throat> oszałamiało obrońców, którzy decydowali ruszyć się w jedną stronę, ale zanim zdali sobie sprawę z tego, co się dzieje, piłka była już za nimi. Oni nie potrafili tego zrozumieć. Inni koledzy Sokratesa twierdzili, że ta jego nieprzewidywalność podniosła poziom ich gry, ponieważ mając piłkę w posiadaniu, musieli więcej myśleć o możliwych opcjach. Kiedy mieliśmy piłkę, nie wiedzieliśmy, co się stanie, wspominał napastnik Walter Casagrande, który stał się bliskim przyjacielem Sokratesa, kiedy grali razem w Corinthians.
<clears throat> Przepraszam. Jeśli po prostu stałeś i choć odrobinę nie zdążyłeś za jego procesem myślowym, gubiłeś się i wyglądałeś jak głupek, bo ciągle byłeś w złą stronę. Pod tym względem jest o wiele łatwiej grać z przeciętnym piłkarzem, ponieważ wiadomo dokładnie, czego można się po nim spodziewać. Trzeba było myśleć o tym, co może się ewentualnie wydarzyć dzięki geniuszowi Sokratesa. Ja sam nie byłem geniuszem, ale na tyle inteligentnym piłkarzem, że potrafiłem go wspomóc. Znajdowałem przestrzeń na boisku i kiedy jeden z naszych minął piłką, od razu wyobrażałem sobie jego 3 lub 4 możliwe zagrania. Długi czas po tym, jak Sokrates wycofał się z futbolu i przeskakiwał z jednej pracy do drugiej oraz zmieniał żony jak rękawiczki, jeden z przyjaciół zapytał go, czego chce od życia. Chcę znaleźć szczęście, odpowiedział. A co ze szczęściem innych ludzi? Nie obchodzi mnie szczęście innych. Moim obowiązkiem jest podążać za własnym. Sokrates miał zaledwie 16 lat, kiedy znalazł szczęście z Reginą Calcio, uczennicą o rok młodszą od niego, mieszkającą niemal dosłownie drzwi obok. Dom rodziców Reginy znajdował się w tym samym kwartale na Avenida Presidente Vargas z tyłu domu Sokratesa. Kiedy młodzieniec zakochał się w małej brunetce, nawet nie próbował tego ukrywać. Podczas gdy większość nastolatków witała miłość z nieporadnym wstydem, Sokrates czynił to z otwartymi ramionami. Nawet kiedy ukończył liceum i studiował nocami, każdego ranka wstawał, brał prysznic i czekał przy drzwiach Reginy, by odprowadzić ją do szkoły. Jego brat Sontes przedstawił ich sobie podczas zabawy karnawałowej na początku 70 roku i para się od razu polubiła. Sokrates wywarł na dziewczynie ogromne wrażenie, kiedy skoczył na scenę, wyrwał mikrofon z rąk śpiewającego i wykonał piosenkę jednym z najgorszych głosów, jakie ona słyszała. Kiedykolwiek słyszała. Po tym pierwszym spotkaniu nie było kontynuacji, ale kiedy przypadkowo wpadli na siebie kilka miesięcy później, Sokrates zaprosił ją na spacer i ta prawdziwa randka potwierdziła, że coś ich jednak łączyli. Młodzi byli parą we wczesnych latach 70., a ich związek został sformalizowany dzięki nocy spędzonej na rytmicznej gimnastyce w Volkswagenie Garbusie, którego Sokrates kupił z drugiej ręki. Komuś, kto mierzył ponad 1,90 m, ciężko było ten samochód prowadzić, a co dopiero uprawiać w nim seks. Jednak młodzi jakoś sobie z tym poradzili. Kiedy we wrześniu 74 roku Regina zaszła w ciążę, 3 dni po Bożym Narodzeniu Sokrates wraz z narzeczoną spotkali się w kościele na ślubnej ceremonii. Chłopak prezentował się wspaniale w smokingu, a na sesję zdjęciową przyozdobiono go dodatkowo mistrzowską szarfą. Do tego momentu nigdy nie rozmawiali poważnie o małżeństwie, jednak zostawienie dziewczyny, by samotnie wychowywała dziecko, nie wchodziło w rachubę. Dlatego para promieniowała szczęściem, <clears throat> rozpoczynając nieplanowane wspólne życie. Oboje byli studentami i mieli problemy ze związaniem końca z końcem, żyjąc z minimalnej pensji, jaką Sokrates otrzymywał z Botafogo. Na szczęście pomagały im rodziny, zwłaszcza ojciec Reginy, który miał dobrą posadę menadżera banku. Fusi Calicio dobrze orientował się w finansach miasta i korzystał z tej wiedzy. Wyszukiwał nieruchomości, których właściciele potrzebowali je szybko sprzedać. Jeden z takich domów niejako wypożyczył Reginie i Sokratesowi, a ci wprowadzili się tuż przed tym, jak w czerwcu 75 roku na świat miał przyjść ich syn Rodrigo. Regina pod wieloma względami była przeciwieństwem swojego męża. Spokojna jedynaczka wychowana w dobrze sytuowanej rodzinie, studiująca matematykę, była tradycjonalistką. Sokrates spędzał cały czas poza domem, podczas gdy ona lepiej się czuła zostając w nim i wolała spokojne życie rodzinne. Radośnie jednak przyjęła rolę żony oraz matki i szalała na punkcie faceta, którego nazywała Kerities. Być może nie pobraliby się, gdyby Regina nie zaszła w ciążę, jednak początki ich wspólnego życia upływały w błogim szczęściu. Dawali sobie wsparcie, zostawiając odpowiednią przestrzeń do życia. A Regina w dużym stopniu była jak matka Sokratesa, cicha, lecz zdeterminowana i zadowolona z wypełniania tradycyjnej roli w ich domu. Na tym zakończymy część czwartą. Zapraszam Was na część piątą. Mam nadzieję, że Was zainteresuje i dziękuję też za suby i lajki dla kanału Marko Polska Piłka. Dzielcie się ze mną też swoimi opiniami.